Po co tutaj jesteśmy? Ja o tej wymianie oleju to już mógłbym trzytomową powieść Sienkiewiczowską napisać. Co se Kornacki może mówić, a wy i tak robicie swoje. Także auto jest umorusane, ptak nasrał. Zobaczymy, ile te samochody tak naprawdę spalą. Rozpoczynamy film drogi dzisiaj. Myślicie, jak jeden człowiek może przyjechać na mop brwinów na dwa samochody? No nie, ktoś jednak stoi za tą kamerą, uśmiecha się tutaj od ucha do ucha i pilotuje drugi samochód. Po co tutaj jesteśmy? Słuchajcie, ja tyle o tych samochodach Wam opowiadam i dzisiaj chciałem Wam udowodnić, że ani zła pogoda, ani ten dżdżowy opad nie będzie tutaj nam stanowił o tym, co mamy robić. Po pierwsze, dzisiaj przygotowujemy Boxstera do sezonu, czyli wywożę go do Gliwic, do braci Pietrzak celem zrobienia detailingu. Oraz bierzemy zieleniaka, tak zwanego Kermita, do Łodzi na wymianę oleju. Ja o tej wymianie oleju to już mógłbym trzytomową powieść Sienkiewiczowską napisać, bo zawsze mówię zagęszczać interwały, zagęszczać interwały, ale co se Kornacki może mówić, a wy i tak robicie swoje. No więc dzisiaj Kornacki wam udowodni, że jak coś mówi, to rzeczywiście to robi. Ten samochód jak kupiłem, jak miał 8200 najechane, dzisiaj ma 10 200. Zrobiłem nim 2000 km, więc wydaje mi się, że jest to idealna pora na taką dobrą, szybką wymianę oleju. Porsche zaleca te interwały co 2 lata i co 30 tysięcy kilometrów. Ja zaś zdaję sobie sprawę, że jeżeli auto ma podwójnie doładowanego 3-litrowego boksera pod tylną pokrywą, należy mu się po 10 tysiącach od nowości tego przebiegu przepłukanie i wymiana oleju. Także dwie rzeczy mamy dzisiaj, kochani, do załatwienia, ale najpierw zrobimy mały teścik, żeby nie było tak łatwo. Jestem na ekstra stacji benzynowej. Zobaczcie, jak się kolorystycznie zgrał ten samochód. Zaraz Wam jeszcze opowiem, co się jeszcze tutaj zgrało i to nie tylko kolorystycznie. Zatankuję te dwie fury do pełna. Dobrym paliwem, tym najwyższym, najlepszym. Tutaj 255 koni mechanicznych, tutaj 385 koni mechanicznych. Zatankujemy do pierwszego kliku, do pierwszego odbicia i zobaczymy, ile na tej trasie Brwinów, Łódź, Gliwice, no przed Gliwicami się zatrzymamy na stacji benzynowej kolejnej. Zobaczymy, ile te samochody tak naprawdę spalą. Także mnóstwo przygód przed nami, jedziemy tankować. Musicie pamiętać, że gdy podjeżdżacie na stację benzynową samochodem typu Porsche, to nie stajecie tyłem przy dystrybutorze, tylko przodem przy dystrybutorze, gdyż zbiornik paliwa zarówno w Boxsterze, jak i w 11 jest z przodu od strony pasażera. No nie każdy o tym pamięta, ale powiem Wam, że jakoś tak przychodzi, że łatwo się do tego przyzwyczaić.
W mojej 11 997 też urwała mi się ta gumeczka. Ona się zawsze urywa i nie wiem dlaczego Porsche z uporem maniaka od dziesięcioleci stosuje wciąż ten sam patent na ten taki plastikowo-gumowy wichajster. Wszyscy mają lepsze wlewy paliwa niż rzeczony Porsche. No ale dobra. I teraz uwaga. Taniej czy lepiej? Lepiej. Tutaj wleję niewiele, bo Boxster był tankowany zimą i zrobiłem dosłownie dwie przejażdżki w tym czasie, także do pierwszego kliku doleweczka. Oczywiście mało pali. Dobra, nie, no nie dolewam. Okej. Ale będzie rachunek. 26,89. Dobra. A nie, to wichajster. Muszę to ponaprawiać kiedyś, te gumki, podmieniać te korki, bo mnie to denerwuje. Ten za to <laughs> jest, jak to mówią w naszym środowisku samochodowym, pusty w ryj. Zasięg na 60 km, a jak jest zatankowany, ma prawie na 800. Tu jest powiększony zbiornik do 90 litrów, więc no, niech będzie drożej, ale niech będzie lepiej. Bierzemy benzynę, która w nazwie ma... O, kurwa, olej napędowy, ale jest. Dobre, co? No.
Tankowałby diesla.
Bierzemy 98 o przydomku Evo. I teraz wam opowiem. Mam tutaj w telefonie, wpisuję sobie MOL, kartę, która nazywa się MOL Move. Ta karta MOL Move pozwoli mi dzisiaj, otworzyło się, startujemy Adam. O! Nie wiem dlaczego, ale mam pakiet VIP. No i fajnie, że mam. Cieszę się ogromnie. Już dostałem w mailu powiadomienie, że jak założyłem sobie ten pakiet VIP, to po pierwsze, będę miał zniżkę na paliwo, sprawdzę to. Po drugie, jako startujący w tym programie dostanę darmową kawkę. Kierownik nie pije kawki, ale ja bardzo chętnie. On by wziął kanapkę, no a ja wezmę kawkę. O rany gościa, no trudno. I zobaczę, ile taniej będę miał za te dwa dystrybutory do zapłacenia oraz przede wszystkim, czy kawka będzie dobra, a do kawki też dobiorę sobie jakąś symboliczną kanapeczkę. Dobra. Tu jeszcze się nie urwał ten gumowy wichajster. Zobaczcie, gdyż samochód jest piękny and nowy. Zalecane paliwo 98 do mojej nowej 911, tak więc idziemy w Becalen. 6 and 7. Muszę być w Porsche Centrum Łódź na 10. Jest 9 z dokładnością, jestem już na wylocie, więc myślę, że spokojnie ustawię tempomat i w tej rzece samochodów, które zwykle A2 z Warszawy do Łodzi podróżują, spokojnie zdążę. A żeby nie kruszyć się w samochodzie, to zjem na miejscu.
No i tak sobie mkniemy na dwie fury przez Polskę. Tak naprawdę tym testem będę chciał Wam udowodnić, że samochody sportowe to są samochody jeszcze wciąż na tyle lekkie, że one nie muszą palić 20 czy 25 litrów na setkę. Tankować dobre paliwo, dbać o czystość silnika, często zmieniać olej, to są te rzeczy, które powtarzamy jak mantrę w dziennikarstwie motoryzacyjnym, ale to wszystko musi działać i cały dzisiejszy dzień jest właśnie skupiony na tym, żeby Wam to organoleptycznie uświadomić. Jeszcze nie zmieniam oleju w Boxsterze, bo to jeszcze nie jego czas, ale dosłownie za chwilę będzie auto na nieco większym przeglądzie, bo zaraz mu się pewnie kontrolka zapali. Tutaj rzeczywiście warto nadprogramowo to zrobić. W tamtym też nadprogramowo będzie robione, ale ten samochód na tyle, mówię o Boxsterze, na tyle mało jeździ, chociaż pięknie wygląda, jak jedzie w lusterku, że bardziej ten olej zmienia się w interwale czasowym, czyli nie więcej niż raz na rok. Pamiętajcie, że jeżeli jedziecie na jednym oleju, nawet jeżeli mało eksploatujecie samochód, jeżeli jest to auto kolekcjonerskie, czy już rzadkie, czy niecodziennie eksploatowane, to raz na rok ten olej i tak warto zmienić, bo olej się utlenia, bo te wszystkie uszlachetniacze, które są znacznym procentem jego składu, po prostu gorzej działają. Także albo raz na rok, albo co te 10 tysięcy warto to zrobić. No testujemy, objeżdżamy tymi samochodami dzisiaj pół Polski i liczę na to, że będzie to i dla mnie, i dla Was fajna przygoda. No i jesteśmy. Za chwilę auto pojedzie na wymianę oleju, ten będzie czekał. Wyniki po 100 kilometrach. Wiecie, że trudny to jest odcinek autostrady, czyli A2 od węzła Brwinów do tutaj A1 i na południe Łodzi. Średnia prędkość nieco ponad 120 na godzinę. Tu wyszło 121 bodaj na godzinę, włącznie z dojechaniem z autostrady do Porsche Centrum Łódź. Porównanie spalania na tym pit stopie, bo jeszcze będziemy jechać kolejny dystans i to spalanie będziemy wyrównywać. Jak na razie Boxster 9,5, wcale nie tak dużo. Jedenastka 10,9, czyli prawie 1,5 litra więcej na 100 km. Spora różnica, spora też różnica w mocy w tych samochodach, no i przede wszystkim tutaj jeszcze wolny ssak, a tu nowoczesny motor doładowany. Strasznie lubię tę zabawę w motoryzację i strasznie lubię to porównywanie. Nie jesteśmy mistrzami ekodrivingu, jedziemy normalnie, przyspieszamy dynamicznie, nawet tu ze świateł pozwoliłem sobie z launch control pyrgnąć się do przodu, od tak dla zabawy, także to jest test normalnej eksploatacji samochodów. A tak jak wspomniałem na wstępie, żeby nie być gołosłownym, 10 300 km samochód przejechał i właśnie wędruje na pierwszą wymianę oleju.
Olej spuszczony. Auto jest w trakcie prac. 10 tysięcy. Niby mało, ale jednak dużo. Zauważcie, że to był olej, który był zalany w fabryce do silnika, który był też fabrycznie nowy. Także wydaje mi się, że po tym dystansie, jedni to robią po 5, inni po 15. Po 10 tysiącach warto dać temu motorowi pooddychać świeżym smarowidłem. Jeszcze będzie zalewane tutaj. Większość rzeczy się robi od dołu, ale akurat olej wlewa się od góry tutaj pod tą mikro maseczką. Także czekam, potem szybkie mycie i pędzimy dalej w dwie fury. No co do zieleniaka mojego nowego, to ja po prostu nie chcę z niego wysiadać przez cały czas, bo to jest auto, które stoi w garażu i samo wyszukuje u mnie w głowie powodów, dla którym chciałbym się nim przejechać. I nawet jeżeli naprawdę nigdzie nie muszę jechać, to czasami bywa tak, że biorę kluczyk i mówię do żony, idę przegonić zieleniaka. I ona już doskonale wie, o co kaman. Także taka wyprawa na trasie Warszawa, Śląsk, Warszawa jednego dnia to dla mnie jest ogromna przyjemność. Ten samochód w porównaniu z moim LC500H, który miałem do niedawna, jest głośniejszy, jest twardszy, jest mniej komfortowy, ale tym samochodem w dalszym ciągu dzięki tej lekkości i dzięki temu bezpośredniemu prowadzeniu dosłownie połyka się kilometry. Udowodnimy Wam dzisiaj, że te kilometry takim samochodem można połykać naprawdę w miarę tanio. Jesteśmy na mopie w okolicach Śląska, do samych Gliwic został nam dosłownie rzut beretem. To jest miejsce, w którym pokonaliśmy dosłownie i dokładnie 303 km naszej podróży. Troszkę przez Łódź, troszkę krajówką, później bardzo długi dystans autostradą. Zobaczmy, ile funkielnówka i ile taki lekko już, no nie podstarzały, ale taki piękny, dojrzały model spalił. Komputer pokładowy 911 Carrera T pokazuje wyraźnie 303 km, średnia 97, spalanie średnie 10,7. Co to znaczy? To znaczy, że po drodze był wymieniany olej i auto postało ze 20 minut na biegu jałowym, żeby się ten nowy olej ułożył i zagrzał. Stąd dosyć niska średnia, ale my nie jesteśmy laboratorium, my robimy badanie odzwierciedlające życie. Ten nie miał wymiany oleju, bo on dopiero na nią czeka, jeszcze mu nie przysługuje. Także wyniki będą się, jeżeli chodzi o czas podróży, troszkę różnić, ale myślę, że i tak będą bardzo fajne i miarodajne.
Tutaj, jeżeli chodzi o spalanie, 9,2 i tak samo przejechane 303 km w nieco ponad 3 godziny. Także cóż to wszystko może oznaczać? Oznacza to, że stary, dobry sześciocylindrowy, wolnossący bokser połączony z siedmiobiegowym PDK na tej siódemce jest w stanie utrzymać takie obroty, że będzie jechał bardzo oszczędnie. Przypomnę, 9,2 litra na setkę. Spalanie tak jak w każdym innym normalnym osobowym samochodzie. Tutaj grubo ponad 10 litrów, 1,5 litra różnicy. Czy to dużo, czy mało? Nie mnie to oceniać, wy to ocencie. Tutaj też sześciocylindrowy bokser, ale podwójnie doładowany. Auto o dobre 250 kg cięższe od tego Boxstera, na pewno dużo bardziej nowoczesne, na pewno dużo bardziej zrywne, ale wynika dobitnie i dokładnie, że starszym samochodem można pojechać naprawdę bardzo, ale to bardzo oszczędnie. Przybliżę Wam jeszcze teraz, na czym polega zalewanie samochodu przynajmniej od czasu do czasu lepszym niż gorszym paliwem. No to zalewamy. 300 km. Ciekawe, ile to kosztowało, żebym się nie pomylił. Evo Plus. Bardzo piękna nazwa, naprawdę bliska memu sercu. I zobaczymy. Oczywiście są tańsze metody pokonania 300 km niż samochody Porsche z sześciocylindrowymi bokserami. Gdyby to zrobić, nie wiem, na gazie albo jakimś takim jednolitrowym pierdzikiem, pewnie byłoby ciut oszczędniej. Tym niemniej zwracam uwagę, że Porsche Boxster to jest samochód, który i daje się w miarę tanio eksploatować i naprawdę niewiele pali. Komputer pokazał 9,2. No zweryfikujemy, ile tej wachy tutaj do tego zbiornika nam wejdzie. 300 km. Czy będzie więcej niż 200 zł? Będzie więcej. Dobra, czy będzie więcej niż 220? Nie. O, 214,61 do pierwszego kliku, czyli dokładnie 29,4 litra zatankowałem. Trudna ta matematyka jest, ja już zawsze wolę iść i płacić. No to teraz tankowanie tak zwanego zieleniaka. To. Dobrze. No i teraz rączki na kołderkę i patrzymy, ile się wleje. Obydwa auta są tylnonapędowe, więc nie mamy tutaj różnic w spalaniu wynikających z napędu na 2 lub 4 koła. Boxster ma centralnie mocowany silnik, 911 ma silnik na tylnej osi, obydwa auta zbiorniki mają z przodu. No i co? Koszt pokonania 300 km, 303 z dokładnością. Na pewno będzie więcej niż 200, bo tak mi pokazał komputer pokładowy. O! 31,64. Jaka jest różnica? Ile tam było?
29,04.
29,04, 31,64. 2,5 litra więcej. Dużo? Mało? Naprawdę niewiele. Wydaje mi się, że takie testy z życia wzięte pokazują nam, że ta cudowna, starsza motoryzacja w przepiękny sposób uzupełnia i łączy się z tą motoryzacją nową, że jak się bardzo chce, to tym magicznym słowem Porsche, nawet przy jakichś takich niewielkich zachciankach można pojechać naprawdę bardzo oszczędnie. Zarówno ci, którzy tankują diesla, jak i benzynę, mogą wybierać paliwo tańsze i prostsze oraz paliwo z tak zwanymi dodatkami. Czym to się różni? No, chemicy będą wiedzieć dokładnie, czym to się różni, ale jeżeli chcemy zadbać o czystość naszego silnika, o brak nagaru, o lepszą pracę tak naprawdę całej jednostki napędowej, przynajmniej od czasu do czasu warto zastosować takie paliwo. Umówmy się, baza benzyny jest ta sama, ale inne są tutaj dodatki i uszlachetniacze. Tu jest dużo więcej takich czynników wdrożonych w to paliwo, które sprawiają, że spalanie będzie dużo bardziej efektywne, że ten nagar nie będzie się osadzał, a lepiej zapobiegać niż później kilogramy tego nagaru z silnika wymywać. Oczywiście ta benzyna będzie odrobinę droższa. Pamiętajcie też, że tę E5 stosujemy do starszych samochodów, ponieważ ta poprzednia benzyna 95 została wycofana, więc sprawdźcie sobie dokładnie w internecie i dla bezpieczeństwa moim zdaniem warto takie paliwo nawet do starszych samochodów zatankować. Ja i tego Porszaka, i tego pędzę 98. Zwracam uwagę na te dodatki, bo wiem, jak ważna jest czystość silnika. Przejrzyjcie w internecie filmy, jak się endoskopem bada czasami głowicę, jak potrafi tam ten nagar naprawdę aż ociekać z tych gniazd zaworowych. Wtedy praca na pewno nie jest efektywna i nie jest ekonomiczna i nie jest ekologiczna. Idę płacić. Będą po 2 miliony z ziemniaczkami i z buraczkami, takie same. No i proszę, wracam Ci ja z kasy, a pani mnie poinformowała, panie Adamie, 12 zł taniej. Mało? Dużo? Na maksa dużo. No można było bez aplikacji 12 więcej, albo z aplikacją 12 mniej. Zatankowane dwie furmanki, w sumie przejechane 600 km. Czad! Dwa słowa jeszcze o Boxsterze, który jedzie koło mnie. No to jest rzeczywiście auto, które trafiło mi się jak ślepej kurze ziarno, żeby brzydziej nie powiedzieć. Jest to samochód sprowadzony z Japonii, samochód w świetnym stanie, który ma 83 tysiące przebiegu tylko, a jest z 2011 roku, więc ma 13 lat. Nie młody, ale wciąż w formie. Cały ja.
No. Samochód, który pewnie wolałbym zamienić na Caymana, bo Cayman z twardym dachem jednak jest samochodem jeszcze sztywniejszym, jeszcze bardziej sportowym, ale w mojej opinii ten Boxster akurat to jest auto, które naprawdę może się spodobać i chciałbym naprawdę zacząć obalać mity, że to nie jest gorsze Porsche. Nie zmienię Porsche na gorsze, czyli nie zmienię 911 na Boxstera, tylko mam pełnoprawne, mam fantastyczne i fantastycznie jeżdżące Porsche. Być może właśnie dzisiaj Cayman i Boxster to są te samochody, dzięki którym możemy w najtańszej, w miarę przystępnej formule stać się posiadaczami samochodu marki Porsche. No i tak to już jest, że każdy samochód, który trafi do mojego parku, siemaneczko, cześć, to trafia do braci Pietrzak w Gliwicach i Bronek tutaj teraz zrobi mi jakąś fajną ekspertyzę.
Witam Cię serdecznie w naszych skromnych progach.
Ja się zakochałem w tym Boxsterze, dlatego go wziąłem, kupiłem.
Wcale się nie dziwię.
Niestety jesienią i zimą nie mogłem za dużo jeździć, ale jak widzisz, troszkę był pojeżdżony, bo z dwa razy nie wytrzymałem się, przejechałem po mieście. Także auto jest umorusane, ptak nasrał, wiesz, i takie tam różne.
Takie jego prawo.
Tak, ale chciałem Cię podpytać przy okazji, jak będziemy sobie oglądać ten samochód, o kabriolety. Czy w ogóle u Ciebie jest taka usługa jak jakieś zakonserwowanie, zabezpieczenie, wyczyszczenie, włącznie jakoś tam delikatnie z mechanizmami, czy nie za bardzo?
Możemy jak najbardziej zająć się również takim dachem.
Co można zrobić? No. On jest w bardzo dobrym stanie, żeby nie był.
Tak samo to troszeczkę zmienia jeszcze na chwileczkę naszą rozmowę, jeśli chodzi o kwestię dachu, bo samochód jeździł w zimę?
Nie, praktycznie nie. No, ja dwa razy, ale po suchym, no tak.
Praktycznie nie. Ale gdyby była potrzeba, to podwozie też możemy oczyścić z soli i innych chemikaliów.
A to poproszę.
Wracając, to z przyjemnością. Wracając do dachu, jak najbardziej zaopiekujemy się również dachem, oczyścimy, zaimpregnujemy, sprawdzimy, jak pracują mechanizmy. Jeżeli będzie taka potrzeba, również je doprowadzimy do takiego stanu, żeby funkcjonował godnie z marką.
Jest, oczywiście. On się delikatnie haczy. To auto przyjechało z Japonii prawie 5 lat temu i przez 4 lata po Polsce zrobiło nieco ponad 1000 kilometrów. Także głównie stało i wydaje mi się, że te wady, które mogą gdzieś tam wynikać z obsługi tego, będą wynikały bardziej ze stania niż z jeżdżenia tym samochodem, nie?
Niż zjeżdżenia, dokładnie tak.
Na to się trzeba nastawić.
Dokładnie tak.
Czarny kolor. Łatwy czy trudny?
Czarny kolor, to ja już tutaj pomogę jak zwykle. Czarny, jeden z najbardziej wymagających kolorów, ale też i najbardziej wdzięczny, jeśli chodzi o zadowolenie i efekt końcowy. No wiadomo, że jak to przy czarnym, eleganckim, bez odpowiedniego wkładu pracy większego niż przy każdym innym kolorze, efekt końcowy nie będzie taki, jakbyśmy sobie życzyli.
Aha, super. Mhm. Możesz mi podziękować, że...
Więc z przyjemnością, z przyjemnością. Czy tak jak zawsze oczyszczenie, dekontaminacja, glinkowanie, do tego dwuetapowa korekta lakieru i klasycznie grafenowe zabezpieczenie powłoką, czyli 10-letnie, najlepsze na dzień dzisiejszy, jakie jest dostępne, jeśli chodzi o powłoki ciekłe.
No. Okej.
To z zewnątrz. Oczywiście do tego dodatkowo Wyczyszczenie kół, zacisków, zabezpieczenie ceramiczne zarówno wnętrza felgi, jak i zewnętrznej części.
Mhm.
Do tego również zabezpieczenie zacisków hamulcowych, żeby były łatwiejsze w utrzymaniu w czystości i żeby pozbyć się tych wszystkich opiłków, osadów, które tam w czasie jazdy już się nagromadziły.
Widać, porszowskie, dosyć miękki klocek hamulcowy, dynamiczna jazda, wiesz, tutaj siłą rzeczy te czarne opiłki starczy z klocka będą się w tę felgę wbijać. Widać to bardzo wyraźnie, to...
Co widać, że sobie ładnie już znalazły swoje miejsce na każdym z kół.
No właśnie. I im później, tym to się szybciej jakby zaczernia, bo mają się czego trzymać te.
Dokładnie tak, a my im przeszkodzimy i usuniemy co niepotrzebne, a to, co uda się nam uzyskać, zabezpieczymy powłoką ceramiczną.
Zrobimy, wygładzimy, tak?
Do tego, żeby było bezpiecznie, wiadomo, oczyszczenie kloszy reflektorów.
Stary dobry ksenon, wiesz.
Stary, dobry ksen, oczywiście tak.
Tak, także on musi mieć, wiesz, no, i spryskiwacz, i dobrą szybę.
Musi. Dokładnie tak.
O, Szapołowska.
Oczywiście.
Jak coś tam mnie nie ma.
<laughs> No i później na sam koniec wisienka na torcie, czyli wnętrze.
Dobrze, wnętrze sobie też zrobimy, <clears throat> przejdziemy, zakasnąłem jakieś wrażenia. Otworzę dach, będzie nam łatwiej patrzeć.
Bardzo proszę.
Dobrze? Na to, co tutaj się dzieje. Możesz posłuchać teraz, Bronek, o jak to działa, on tam czasami troszkę chrzęści, czasami się jakoś tam układa, ale ogólnie jest to bardzo szybki dach. Porsche w ogóle robi w kilkanaście sekund jeden z najszybszych prezentowych dachów na rynku, nie?
Co mogliśmy zauważyć?
O właśnie, i już mamy to zrobione, jesteśmy po robocie, zgaszę, żeby nie kopcić. No właśnie, auto jest z Japonii, ma malutkie wnętrze, żeby nie było dużo roboty. Widzisz? Można jakieś plusy znaleźć.
Wielkość wnętrza wielkością wnętrza, utrzymanie standardu wymaga i tak takiego samego nakładu pracy.
Aha, okej. No czyli wszystko w normie, <laughs> czyli wszystko w rodzinie. Bardzo dużo tej połaci kremowej. Zobacz, że tutaj te wszystkie elementy, trochę jak w moim 997, tym granatowym, nie wiem czy pamiętasz, że on też miał wszystko obszyte skórą, tamten miał nawet tutaj cały ten ekran i to wszystko oklejone skórą, ten tego nie ma, ale w sumie i kolorystyka, i połacie tego obszycia podobne.
Mhm. Pamiętam. Podobne, dokładnie tak.
Jak to oceniasz to wnętrze w ogóle tutaj w tych najbardziej newralgicznych punktach?
Znaczy wnętrze jak na samochód, który ma już swoją historię, jeśli chodzi o przebieg. Patrzę teraz, tylko zerkam na ilość kilometrów, no
83 tysiące i ma lat 14 ten samochód.
zachowany naprawdę w mega stanie, co nie oznacza, że takie wnętrze należy systematycznie oczyszczać, dbać i je pielęgnować, czyli przede wszystkim impregnować, tak, żeby ten brud, który tak bardzo chce nam zniszczyć tapicerkę, ją utwardzić, żeby ona za chwileczkę pękała, no po prostu nie zostawał i żeby nam nie uprzykrzał życia i nie odbierał przyjemności z jeżdżenia takim ładnym samochodem.
Mhm. A czyli to stąd są te, mówi się, że skóra pęka, to się po prostu coś w nią tak wsysa, wsysa, wrzyna, wrzyna, aż...
Dokładnie, a nawet bym, tak jest, a nawet bym powiedział, że nie tyle co się wsysa, co sami to sobą wtłaczamy.
Okej. No. Ciałem własnym. W spodniach typu jeans.
Dokładnie tak. Fizyka działa dokładnie tak samo wszędzie. Więc jak zawsze oczyszczamy. Na samym końcu już będziemy impregnować, żeby tą tapicerkę, zarówno jeśli chodzi o wnętrze foteli, czyli ten nubuk, który mamy tutaj, czy alkantarę i potem dokładnie.
Mhm. Właśnie, to jest troszkę inne niż w 911, która była u Was, bo tutaj ja miałem całe skórzane te fotele, a tutaj mamy tak.
A tutaj mamy je łączone, ale to nie stanowi żadnego problemu.
Mhm.
Impregnujemy zarówno jedną, jak i drugą część każdego z foteli. No i te elementy, które tutaj mamy ze skóry również, no wiadomo, że kierownica też dokładnie oczyszczona i zabezpieczona będzie kompleksowo.
Zdecydowanie. Ona jest nawet dużo bardziej taka tempa, jak od Was wyjeżdżam, jak ona leży w dłoni, jak sobie jadę przez te szkody górnicze i mnie tak telepie, a ja te mikrokonterki wpinam, bo nie jadę wolno, no to zawsze jest bardzo przyjemnie ją dzierżyć w dłoni, no.
Bo tak powinno być, bo jak ona zaczyna być śliska, to znaczy, że woła już o to, żeby to, co powiedziałem wcześniej, wyczyść mnie, zaimpregnuj, bo staje się mniej bezpieczna.
Zabezpiecz, o właśnie, zabezpiecz mnie. Co jeszcze ciekawe jest w tym samochodzie? Dwa bagażniki, żeby nie było za mało roboty. O, proszę bardzo. Tu jest tył, używany sporadycznie.
Ale również do odświeżenia jak zawsze.
Też do odświeżenia, tak. I przód, który jest bardzo draczny i zabrudzony sukcesywnie też.
A brudu się akurat nie boimy, więc tutaj to nie stanowi dla nas żadnego kłopotu.
Bardzo dobrze. Zobacz, jeszcze oryginalne japońskie podkładki pod blachy na pamiątkę.
No i pięknie. No jak full komplet, to full komplet.
To jest pamiątka, ja to biorę, do domu zabiorę, to nie będę wam zostawiał.
Dzień dobry.
O. Dobra, bo już na japońskie blachy raczej nie wróci. Stan lakieru jest tak brudny, że nie wiem, czy jesteś w stanie ocenić, ile tutaj będzie tej pracy, czy to i tak kompleksowo idzie wszystko, czy...
To idzie kompleksowo, jak dokładnie samochód umyjemy, oczyścimy lakier, to wtedy oceniamy i dobieramy stopień zabezpieczenia finalnego, ale przede wszystkim przygotowania przez korektę. Tutaj myślę, że korekta jedno, jak będzie potrzeba, to dwuetapowa na pewno będzie przez nas przygotowana.
Dobrze, jako że idzie wiosna, a po niej lato, będzie pogoda piękna, to taka wersja minimum twoja przed tym to...
Tutaj mam być szczery czy kulturalny?
No, kiedy się zobaczymy? Możesz być optymistyczny po prostu.
Optymistycznie 2,5 tygodnia.
Aha. 2.
Realnie 2,5 do 3.
3. Aha.
Z naciskiem na 3.
Liczyłem na 2. Okej. Ale ja też sobie zdaję sprawę, wiesz, że to nie pierwszyzna, nie? Że ja tu kartę stałego klienta wykładam, pyk, u Was i wiem, ile to jest roboczo godzin, żeby taki samochód, choć już fajny, do takiego stanu, jak się odbiera, jest pod tego pokrowca, żeby doprowadzić.
Wiem.
No to jest...
Dokładnie tak.
Także ja się uzbroję w cierpliwość po prostu, zostawię go u Ciebie, oczywiście.
My jak zawsze będziemy na bieżąco informować.
Tak jest, powiesz mi ewentualnie. Tu pamiętaj, że zawsze za logotyp, pyk, dociskamy, żeby nie trzaskać. Będziesz pamiętał?
Uczę się od Ciebie cały czas.
Człowiek się uczy w ogóle przez cały czas. To ja jadę. Dziękuję ślicznie.
Jesteśmy w kontakcie. Do miłego zobaczenia w takim razie.
W nieustającym touchu.